Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj z mojego tradycyjnego miejsca, czyli tutaj z kuchni się z Wami witam. I tak na sam początek chciałam Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj odebrałam jedną przesyłkę. Tak, dzisiaj, dosłownie dzisiaj o 5 rano poszłam, bo miałam dwie paczki do wysłania z Vinted, więc od razu sobie, wiecie, tamte nadałam, a odebrałam sobie te moje zamówienia, dwa. Natomiast myślę, że w tym vlogu sobie otworzę jedną paczkę, a kolejną w następnym. Ale co chciałam powiedzieć? Ktoś mnie ostatnio zapytał, chyba na Instagramie, tak mi się wydaje, czy to w mailu, już nawet nie pamiętam, dlaczego ja tak często zamawiam paczki, a nie chodzę do sklepów. Powiem Wam, że ja już kilkukrotnie o tym mówiłam. Ja nie jestem typową kobietą. Co to znaczy? W moim mniemaniu znaczy to, że nie lubię chodzić na zakupy. Jakkolwiek by to nie brzmiało, lubię zakupy, ale nie lubię na nie chodzić. Dlaczego? Dlatego, że dla mnie to jest strata czasu. Dla mnie chodzenie, przemierzanie, oglądanie, przebieranie tego wszystkiego, dla mnie to jest strata czasu. Być może rzeczywiście są kobiety, które lubią z koleżankami sobie, wiecie, jak to się mówi, połazić po sklepach, zrobić przegląd półek. Ja tego nie lubię. Ja się wtedy strasznie męczę, nudzę. Ja w ogóle, powiem Wam szczerze, się bardzo szybko nudzę, więc ja muszę mieć bardzo dużo bodźców, żeby rzeczywiście nie czuć się znużoną przez dłuższy czas. I no niestety, wolę, naprawdę, wolę sobie oglądając nawet Netflixa, czy oglądając jakieś filmy na YouTube, słuchając podcastów, aczkolwiek rzadko już teraz słucham podcastów, kiedyś było to częściej, natomiast teraz nie za bardzo mam na to czas. W każdym razie właśnie to jest taki moment dla mnie, gdzie ja sobie zasiadam w moim pięknym, welurowym fotelu i tam sobie przeglądam różne strony i wtedy sobie robię zamówienia. Jak zauważyliście, zazwyczaj jeżeli to są takie zakupy spożywcze bądź też chemię, to zamawiam większej ilości albo się z kimś dzielę, składamy się wtedy po pół i mam takie też zamówienia od właśnie znajomych i wtedy to zamówienie jest na naszą dwójkę, a nawet trójkę, nieraz czwórkę osób, takie większe, może Wam też czasem tego nie pokazuję, ale tak, takie zamówienia też się zdarzają. Natomiast Ja wychodzę z założenia, że jak już zamawiam, to niech to będzie zamówienie jedne, a porządne, bo ja wyznaję zasadę, że nie ma sensu kupowania jednej rzeczy. Jedną rzecz to ja mogę kupić, nie wiem, pójść po litr mleka, bo ja mleka nie piję, więc po co mi coś, co i tak będzie dłuższy czas u mnie stało w lodówce. Natomiast rzeczy, z których ja korzystam, a o których mogę zapomnieć, i na przykład jeżeli mam możliwość zamówienia kuriera za free, no to wtedy wolę już większą ilość zamówić, czy to właśnie chemii, czy na przykład innych takich rzeczy spożywczych za jednym zamachem, po prostu. Więc mam nadzieję, kochana, że usatysfakcjonowałam Twoją ciekawość, zaspokoiłam Twoją ciekawość, Ciebie usatysfakcjonowałam, tak powinnam powiedzieć po polsku. Po prostu tak mam. I to samo mam z ubraniami, to samo mam z butami, aczkolwiek, moi drodzy, czeka w moim życiu, czeka mnie w moim życiu bardzo duża zmiana. Ostatnio naprawdę pracuję nad wieloma rzeczami, takimi moimi wewnętrznymi, życiowymi i u mnie będzie też spora zmiana. Nagrałam Wam bodajże w którymś Instastory, że biorę się za odgruzowywanie, przepraszam, moich szaf, a tymczasem mojego życia. Czas na zmianę, czas na odświeżenie, czas pozbyć się starego, żeby nowe mogło przyjść. Tak, moi drodzy. Takie są moje konkluzje, takie są moje przemyślenia po ostatnich wydarzeniach w moim życiu, w związku z czym decyzja zapadła i czas rzeczywiście rozstać się z pewnymi przedmiotami, rzeczami, ubraniami, butami i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, miało być krótko, przepraszam. Na pewno dzisiaj ten vlog będzie ciekawy. Mam nadzieję oczywiście, że będzie dla Was ciekawy. Kilka rzeczy takich, które chciałam Wam już też dawno powiedzieć, wybrzmiały, więc nie pozostaje mi nic innego, jak Was zaprosić do oglądania, czyli tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
Ja dzisiaj znów szaleję z moim panini. <laughs> Nie wiem, czy to tak mogę nazwać, wiecie, o co chodzi. To jest ten taki wysoko białkowy chlebek. No coś takiego. Więc niech to mi się jeszcze troszeczkę tutaj podpieka. Do tego mam żółty ser, trochę majonezu. Myślałam jeszcze o takich ogórkach. Zaraz Wam pokażę, o jakie ogórki mi chodzi. Mowa o tych pysznościach z Biedronki, więc chyba sobie troszeczkę je tutaj Zapodam, a co? Nie wiem, czy to już jest zrobione. Czy powiem Wam, że nie jestem pewna. A może troszkę jeszcze niech się grilluje. I tyle. Do tego oczywiście moja zielona herbata z pigwą bigactive. I tak zacznę dzisiaj poranek. A Wy co ciekawego macie na śniadanko? I voila! Wiem, być może nie wygląda, ale uważam, że to jest najlepszy chlebek, który ostatnio wyczaiłam. I oczywiście z tego miejsca Solwicie bardzo, ale to bardzo dziękuję, bo ten przepis jest po prostu genialny. Dobra, zajadam, biorę się za moje śniadanko. Jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego. Mam dwa produkty, o których muszę Wam powiedzieć. Jeden to jest marki Gosh, tylko że coś mi się tutaj zatarło. Tu zobaczcie, to już mi się tak mocno starło. No, nawet fokusować nie chcę. I to jest ten kocie oczy, Drama. Przecudowny. Ja go lubię ze względu na szczoteczkę, bo jak wiecie, ja jestem miłośniczką, udało mi się, jestem miłośniczką tych silikonowych szczoteczek, a Gosh akurat w tych, które używam i też te kocie oczy, ale zwykła fioletowa. Dobra, wiecie co, bo się cała zaraz usmaruję. One są genialne. Jeżeli lubicie taki efekt no, naprawdę kociego oka, tak ładnie wyczesane te rzęsy, żeby Wam nie posklejało, to te maskary z Gosha, jakąkolwiek byście nie wzięli, to czy tą fioletową, czy tą właśnie złotą, otrzymacie taki efekt. Serio. Drugi produkt to jest wibo. To jest liner czarny i on naprawdę jest czarny. Kiedyś częściej używałam tych linerów i powiem Wam, że chyba zacznę do tego też wracać. Póki co wiecie doskonale, że robię porządki w kosmetykach kolorowych. Zużywam zarówno pudry, podkłady, jak i też wzięłam się za różne paletki cieni. A właśnie, jeszcze muszę się odezwać do koleżanki, żeby mi oddała, bo jej pożyczyłam do testów kilka palet, więc żeby mi je zwróciła, bo ja muszę sobie właśnie zacząć je też testować. Ale dobra, wracając do linera. Ten z wibo jest naprawdę genialny. Miałam różne i powiem Wam, że zawsze wracam do linera. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że jednak jakość i tak dalej, że warto czasem zapłacić więcej? Jasne, za produkty typu podkład, typu puder, bronzer, tak. Ale takie rzeczy właśnie jak linery, to myślę, że nie, bo wibo miałam, mówię, takich troszkę droższych i one niestety mi się tak nie sprawdzały jak te po prostu najtańszej marki wibo. Znaczy, ja nie wiem, czy w ogóle marka wibo jest tania, bo z tego, co ja ostatnio słyszałam to i patrzyłam na półkach w Rossmannie, to rzeczywiście te ceny Powindowały mocno w górę, niemniej jednak ten liner mogę Wam w 100% polecić. No jak widzicie, ostatnio same jakieś perełki u mnie się pojawiają, ale może to dobrze. Dobra, kochani, tyle w kwestii tych dwóch produktów. Jeśli chcecie coś do tego dołożyć od siebie, piszcie na dole w komentarzu, bo być może Wy macie zupełnie inne spostrzeżenia i doświadczenia, jeżeli chodzi o używanie tych produktów. Tak więc dajcie mi koniecznie znak, chętnie się też dowiem, jak tam u Was z tymi produktami było, bądź też jest. Wczoraj dostałam od kolegi, który wrócił ze Stanów, taką przepiękną czekoladę mleczną, jak widzicie. Jestem ciekawa, jak ona będzie smakowała. Powiem Wam, że droga, zobaczcie, 6 dolarów. Nie wiem, ile teraz dolar stoi, 5 złotych? Jakoś tak, więc no drogo, drogo. Ale na pewno dam Wam znak, albo może sobie razem ją otworzymy, pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. I tutaj przy okazji szybciutko dwie polecajki, głównie dla tych nowych osób, które są ze mną od niedawna. To są produkty, które Wam polecałam bardzo często i polecam. Jest to jedna z moich ukochanych, ulubionych, może ukochanych, no dobra, niech będzie ukochanych i ulubionych herbat zielonych bigactive z pigwą. I powiem Wam, że ona jest genialna, nie jest za mocna, oczywiście, jeżeli za dużo nie wsypiecie tych liści. Natomiast jest przepyszna, z taką lekką nutą owocowych, bardziej takich kwaśnych, bo jak wiecie, pigwa ma taki właśnie posmak cytrynowy i ona jest naprawdę genialna. Wiem, co mówię, bo też wiele osób z mojego polecenia skorzystało i przekonaliście się, że rzeczywiście ta herbatka jest przepyszna. Natomiast litozin jest to suplement diety, który stosuję od dłuższego, bardzo dłuższego czasu. Nawet bym pokusiła się o to, że ja litozin stosuję już co najmniej 4 lata, jak nie dłużej. Jest to produkt, może tak powiem, który mi bardzo dobrze robi, głównie na moje kolana. Mówiłam tu już kilkukrotnie na moim kanale, że miałam małą kontuzję, wypadek, zwał jak zwał. Po prostu się przewróciłam, rozwaliłam sobie kolano i od tamtego czasu mam problemy, więc jak tylko mam takie, wiecie, poczucie, że zaczyna mnie coś tam w tych kolanach łupać, głównie na zmianę pogody, bądź też jak przesilę kolana, to wtedy sięgam po litozin, biorę sobie taką suplementację przez 2 tygodnie, 3-4 tabletki. Nie stosuję się do tego, co tu jest napisane, po prostu mi tak działa, potrzebuję większą dawkę tego akurat, co tutaj jest, co Wam mogę pokazać. O, tu macie skład.
Macie skład, więc widzicie, że też witamina C jest. Poczytajcie sobie, mówię, ja nie jestem lekarzem, nie będę się na ten temat wypowiadała pod względem właśnie składowym, jak to działa, dlaczego to działa. Na mnie działa. Mi to pomaga, być może przy takich większych dolegliwościach stawowych ten produkt Wam nie pomoże, natomiast to, co mi się wydarzyło i to, w jaki sposób akurat ta suplementacja mi pomogła i mi pomaga, to jest coś genialnego. Ja to stosuję, tak jak powiedziałam, od wielu lat, nie zawodzę się na tym i tutaj już kolejne opakowanie skończyłam. Mam już zapas, zrobiłam sobie zakupy, bo kupiłam chyba dwa opakowania. Pokazywałam Wam chyba w jakimś vlogu, więc zapasik jest jak najbardziej, więc bez tego sobie nie wyobrażam dalszego mojego funkcjonowania. A jak wiecie, pracuję też fizycznie, noszę nieraz bardzo ciężkie rzeczy, więc ten litozin ostatnio jest u mnie dość często grany, no i też tutaj mi się skończyło całe opakowanie. Dobra, kochani, to tyle. A czekoladkę na pewno sobie otworzymy i Wam pokażę, jak ona też w środku wygląda. No i spróbujemy ten wyrób amerykański. No dobrze, to co? Przepraszam, otwórzmy sobie tą czekoladę amerykańską, o której Wam wspominałam, że ją dostałam. Zobaczymy, jak ona się nam tu prezentuje. No powiem Wam, że na razie wygląda to ładnie. Może pójdę, wiecie co, tam na blat do mnie i Wam po prostu pokażę to, o, z więcej światła. Zobaczymy, jakie ma w ogóle tłoczenie. Bym się śmiała, jakby rzeczywiście było tłoczenie dolara. Dobra, to co, odwracam. No nie, zobaczcie, zwykła czekoladka. Ale mówię, byłoby śmiesznie, jakby było dokładnie to tłoczenie, które jest na zewnątrz. Spróbujmy. No powiem Wam tak, szału nie ma. Jednak jak miałabym porównywać nasze polskie czekolady mleczne do tej amerykańskiej, tu nie czuję aż takiej mleczności. Tu powiem Wam, że czuję coś takiego, jakby to była czekolada taka, wiecie, czekoladopodobna, wyrób czekoladopodobny. Wiem, o czym mówię, bo ja jestem też z tych lat, gdzie właśnie takie wyroby czekoladopodobne były dostępne, więc znam i pamiętam ten smak, więc mam prawo się wypowiadać na ten temat. Natomiast no, myślę, że mleczne czekolady trzeba po prostu lubić. Może ja nie doceniam tego smaku, być może. Niemniej jednak powiem Wam, że cieszę się, że ją dostałam, cieszę się, że ją mogłam sobie przetestować, ale wiem, że Słodycze ze Stanów są takie różne. Też kiedyś sobie zamawiałam takie typowe już z USA, bo były kiedyś na Allegro, ale powiem Wam, że nic tak na mnie jakby spektakularnie nie wpłynęło, żebym chciała po nie częściej sięgać. Jednak jeżeli miałabym wybierać, to chyba chętniej brałabym te właśnie z Niemiec, na rynek niemiecki. Bardziej mi one smakują. Dobra, kochani, przetestowane. Dajcie mi znak, czy Wy kiedyś mieliście coś ze Stanów, a jeśli mieliście i coś możecie nam polecić, nie tylko mi, ale również nam wszystkim oglądającym tego vloga, to jak najbardziej będę Wam wdzięczna. Tam na dole zapraszam do sekcji komentarzy.
Co jakiś czas przeglądam swoje szafki, głównie kuchenne, i sprawdzam, co mi się tam kończy. O, co tutaj jest napisane? Agnieszka. A, bo zamówiłam żurawinę, kaszę jaglaną, sodę oczyszczoną i sól himalajską. No właśnie, i pewne rzeczy mi się pokończyły, więc postanowiłam, że zrobię znów zapasy. Tutaj drobna sól himalajska, raz. Dobra, może inaczej. Od razu będę Wam mówiła cenę. I zapalę chyba światło, bez za ciemno, co? No, od razu lepiej, ale nie wiem, czy nie jest za żółto. No nic, w każdym razie Spiżarnia Łowicka. I powiem Wam tak, sól była za 5,99, tu mamy kilogramowe opakowanie. Dalej wzięłam sodę oczyszczoną, bo ostatnią też dość mocno używałam. I mam już braki, więc soda oczyszczona kilogram był za 7,29. Dobrze. Kasza jaglana. Mam co prawda trochę, ale stwierdziłam, że muszę dokupić. I kilogram był za 6,99. I już ostatnia rzecz, którą zamówiłam, też między innymi z myślą o tych zimowych herbatach i nie tylko. Tutaj żurawina cała. Pięknie wygląda. Zobaczcie, jak ładnie wygląda ta żurawinka. I to kilogramowe opakowanie było za 35,99. Kochani, za całe zamówienie, oczywiście Allegro, wchodzimy najpierw na Tipli, później na Allegro i robimy sobie zakupy. Za całość zapłaciłam 56 zł i 26 groszy.
Moi drodzy, ja już jestem przygotowana, zaraz wychodzę z domu, dosłownie na krótko, muszę jedną rzecz bardzo ważną załatwić.
No i moja ukochana poczta mnie czeka. Ale nic, moi kochani, bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Kilka tam tych zakupowych rzeczy Wam pokazam. Powiem Wam, że ktoś kiedyś mnie pytał o właśnie to masło klarowane, czy polecam, czy nie polecam. I bo ja tam chyba kupuję z dwóch różnych firm, czy od dwóch sprzedawców, coś takiego, i pytaliście mnie właśnie, od którego Wam najbardziej polecam, bo ta cena wprawdzie się nie różni, ale być może jest jakoś jakościowo lepsze od któregoś. Powiem Wam tak, którekolwiek masło, które ja Wam pokazuję w moich vlogach, jakie weźmiecie, z tych, które ja Wam polecam, które ja kupuję, jest genialne, jest świetne. Naprawdę tu nie ma znaczenia. Ja czasem po prostu kupuję albo u tego, albo u tego, w zależności, moi drodzy, czy ja jeszcze jakiś asortyment dodatkowo potrzebuję, więc wtedy szukam sobie tych dodatkowych rzeczy albo u jednego, albo drugiego sprzedawcy. Także cena tam też nie bardzo się różni, więc tym bym się absolutnie nie sugerowała. Jeżeli macie ochotę spróbować smażyć i gotować na maśle klarowanym, polecam Wam, bo to jest coś genialnego. Zobaczycie, że smak potraw jest zupełnie, zupełnie inny. Dobrze, kochani, bo ja się zaraz zgrzeję. Śmigam. Wam dziękuję jeszcze raz za to, że byliście ze mną. Buziaczki Wam ślę, kochani. I co? Do miłego następnego. Ciao!